W tej chwili jest dźwignia na luzie, czyli to jest między trójką a czwórką jest luz. W tym miejscu jest ten luz. Czyli jak lekko popchniemy do przodu, jest trójka, jak lekko do tyłu jest czwórka. Teraz do jedynki trzeba pokonać taką sprężynę. Tak samo do trójki. Czyli ta sprężyna, ona ustawia dźwignię zmiany biegów między trójką a czwórką. Czyli jak puścimy tą sprężynę, popchniemy, wejdzie trójka. Także żeby dać jedynkę, trzeba pokonać tą sprężynę i dopiero do przodu. Żeby z jedynki przejść do dwójki, trzeba przeciwstawić się tej sprężynie i przejść do dwójki. Żeby z dwójki do trójki, lekko popychamy tą dźwignię, ta sprężyna ustawia nas na wprost trójki i lekko popychamy do trójki. I z trójki do czwórki do tyłu. Widzimy, że bardzo lekko chodzi ta dźwignia, tak? Bez, bez wbijania, nie ma żadnego wbijania biegów. No i tu jeszcze jest piątka. Żeby włożyć piątkę, trzeba do mnie, czyli od siebie i do przodu jest piątka. No i z kolei tu jest wsteczny narysowany, że jest za jedynką. Przy czym jak tak damy i do przodu, to wejdzie jedynka, nie wejdzie wsteczny. Żeby wszedł wsteczny, trzeba ten pierścionek dać do góry w ten sposób, do, do siebie i wtedy wejdzie. Jak wyjmujemy ze wstecznego do luzu, to musimy, to już nie trzeba tego pierścionka i to on już wyskoczy. No w tej chwili silnik nie pracuje, to możemy robić to bez sprzęgła, ale później oczywiście do każdej zmiany biegów trzeba wcisnąć sprzęgło. A jeżeli chodzi o wsteczny, to bieg wsteczny możemy włożyć tylko jak samochód się nie rusza, koła nie ruszają się, stoi samochód, to spróbujmy te biegi. Do jedynki, czyli rękę w ten sposób, nie, nie, całą dłonią, do siebie i do przodu. Do dwójki, do tyłu. Teraz powolutku. Jesteś na dwójce. Teraz do trójki puszczasz tą dźwignię i tą dłoń w ten sposób do, do luzu i do przodu. I do tyłu czwórka.
I do piątki.
I do piątki tu i tu jest piątka. I do luzu. I teraz nie patrz na dźwignię, tylko przed siebie. Jedynka. Nie, nie, dwójkę tak, czyli tą dłoń tak, żeby przeciwstawiała się tej sprężynie, żeby ona nie ciągnęła cię. Czyli w ten sposób i tak ciągniesz tak troszkę do siebie. I teraz trójkę prosto i do przodu, czwórkę do tyłu, do tyłu, jeszcze dalej, to jeszcze nie użyj, to, to jest czwórka. I teraz tak, trójkę, trójkę do przodu, dwójkę do luzu, tu, nie, nie, tu nie jest, dwójka jest tutaj. Dobrze, jedynkę, spokojnie, tak powolutku te biegi. Dwójkę, trójkę,